Witam, pozdrawiam. Na samym początku nagrywania chciałem pozdrowić Rezmera z YouTube. Jesteśmy w rezerwacie przyrody Mokry Las. Tak pośpiesznie wyjeżdżałem, że zapomniałem swoich rękawic. Tam dalej, jak się pojedzie, jest rzeczka, tam są piękne ambony. Tam pamiętam, jak już wspominałem wcześniej, są trzy połączone w jedną całość. Ogólnie ten las jest bardzo bogaty w ambony. Polar wz93, takie wstawki, bardziej myśliwski. Nie ma to jak w lesie. Tu gdzie najpiękniej. Ptaszki ćwierkają. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.